Gospodarstwo Rolne Wyszogóra w województwie zachodniopomorskim zajmuje się zarówno produkcją zwierzęcą, jak i roślinną. Produkcja roślinna opiera się na bezorkowej uprawie zbóż, kukurydzy, roślin strączkowych i traw nasiennych. Od 2013 roku nasze stado jest pod oceną Polskiego Związku Hodowców i Producentów Bydła Mięsnego. Aktualnie posiadamy stado podstawowe czystorasowe Limousine oraz mieszańce. Stado podstawowe rasy Limousine pochodzi od najlepszych francuskich hodowli. Nasze krowy kryjemy naturalnie starannie wyselekcjonowanymi buhajami oraz przeprowadzamy inseminację nasieniem sprowadzanym od najlepszych europejskich buhajów. Dzięki temu udoskonalamy genetycznie prowadzone stado, uzyskując potomstwo o świetnych cechach matecznych, bardzo dobrym umięśnieniu, budowie szkieletu oraz dużych przyrostach. Uzyskane w ten sposób potomstwo jest bardzo dobrym materiałem hodowlanym, który zasila nasze stado oraz stada innych hodowców. Główny czas wycieleń w naszym gospodarstwie przypada od stycznia do kwietnia, dzięki czemu od maja krowy z cielętami wychodzą na pastwisko i zostają tam aż do późnej jesieni. Cielęta odsadzamy od matek po 8 miesiącach. Jałóweczki pozostają na dalsze powiększanie i remont stada, natomiast wyselekcjonowane buhajki zostawiamy do odchowania i w późniejszym czasie sprzedajemy jako buhaje hodowlane. Żywienie naszego stada od wiosny do jesieni odbywa się na pastwiskach, co jest naturalną i najlepszą formą żywienia bydła mięsnego. Na jesień krowy sprowadzamy na gospodarstwo, gdzie do momentu wycielenia karmimy je przede wszystkim sianem i sianokiszonką. Po wycieleniu krowy dostają dodatkowo kiszonkę z kukurydzy oraz gniecione zboże. Naszym celem jest powiększenie stada czystorasowego do 200 matek o najlepszych cechach genetycznych rasy Limousine. Stale pracujemy nad rozwojem technologicznym i stawiamy czoła nowym wyzwaniom.